Już nie PiS. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Kolega pan Kurski, bardzo proszę.
Bardzo chętnie odpowiem pani profesor. Chętnie przypomniałbym jakiekolwiek twórcze nowe inicjatywy prezydencji polskiej, ale zarówno sześciopak, jak i przyjęcie Chorwacji były już przesądzone przed naszą prezydencją. Natomiast przypomnę pani profesor Kolarskiej-Bobińskiej, że skuteczna prezydencja, tak jak ją na przykład rozumiały Francja czy Niemcy, polega właśnie na wpisaniu ciekawych i dobrych rozwiązań dla własnego kraju w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich. Czy pani profesor Kolarska-Bobińska nie pamięta, że gdy Niemcy sprawowały prezydencję w Europie, załatwiły jedną sprawę – traktat lizboński. Wtedy to załatwiły w 2007 roku, ale tak się jakoś dziwnie składa, że to właśnie Niemcy, jako kraj najbardziej ludny, najwięcej zyskały na tym, że odeszliśmy od systemu nicejskiego, gdzie miały 29 głosów przeciwko na przykład 27 głosom Polski, na rzecz systemu double majority, gdzie jako kraj najbardziej ludny mają dzisiaj najwięcej głosów. Czy pani Kolarska-Bobińska nie pamięta, że kiedy Francja sprawowała prezydencję w 2008 roku, dopychała kolanem pakiet klimatyczny, ale to właśnie Francja najwięcej zarobi na tym, że sprzeda reaktory atomowe i odejdzie od tradycyjnej technologii.
Dziękuję panu. Czas minął. Dziękuję. Dziękuję panu, panie kolego. Dziękuję panu, panie kolego.
Czyli można załatwiać własne sprawy dla narodu, wpisując w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich i tego oczekiwałem od pana premiera.
Następny mówca. The next speaker, colleague Nikolaos Chountis. One minute, please.
Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρωθυπουργέ, η Πολωνική Προεδρία συνδέθηκε με τη χειρότερη κρίση που διανύει η Ευρωπαϊκή Ένωση, κρίση που αγκαλιάζει όχι μόνο τις αδύναμες χώρες, αλλά πλήττει και τον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πριν μια εβδομάδα οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης